Jeżeli uda mi się pokonać niepokonanego gracza, to wygrywam $500 000. A w tym filmie zmierzę się też z innymi charyzmatycznymi i potężnymi youtuberami. Zaczynając od Assassinka, a naszym zadaniem będzie zdobyć jak największej ilości prezentów w przeciągu 5 minut. Kto zdobędzie ich najwięcej, wygrywa nagrodę o wartości 50 tysięcy dolarów. A zaczynamy za 3, 2, 1, start. Dobra, lecimy.
Łysy, ty trzymaj kciuki, a nie tutaj mi śpisz. Masz być moją motywacją.
Nie, no ja nie mam prezentów. Dobra, chłopaki, dajcie mi prezenty, proszę. Prezenty. Nie, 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 prezenty. O! Tak, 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 tak. Dajcie mi prezenty, dajcie prezenty. No nie, no on zabrał.
Dobra, panie szkielecie. Mam dwa świąteczne prezenty. Let's go, let's go, let's go. Dobra. O kurde, ty, tutaj się respi dużo mobów.
O, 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 tak, tak, tak. O, dobra, i będę latał z tym i będę pokazywał ludziom, że tego potrzebuję. Dobra, na pewno ktoś da. Jestem pewny, że ktoś to da. Ja potrzebuję zabrać prezenty. Dacie mi jakiś, proszę? O, o, o. Dobra, dzięki, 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 dzięki. Ej, no daj! O, dobra, dobra. Mam, trzymam, trzymam, trzymam! A ty masz? Nie no, on ma łopatę Grincha, no proszę cię, stary, na pewno masz. Ła! <laughs> Co jest? Ej, dobra, dobra! Wyluzuj, wyluzuj, wyluzuj!
Jak się bawisz, łysy? Aha, okej.
Nie no dobra, czemu mnie goni? No zostaw mnie! Proszę cię, zostaw mnie! Dobra, muszę bałwany zabijać. Nie, nie dostałem nic. No, proszę cię, no daj mi spokój, no! Dobra, nic nie wypadło. Może z tych jeszcze uda mi się coś tutaj wydropić. Kurde, no tyle czasu już minęło, no nie może tak być!
O, tutaj się leją. Koleżko, koleżko, koleżko. Koliga. Ej, dobra, nie skupiam się na graczach. Po co mam się na nich skupiać?
Muszę spróbować tą skałkę sobie zdobyć. 7 HP. Nic nie zdobyłem! No nie gadaj.
Ej, dobra, znalazłem jakiegoś mega spota, nie?
Dobra, bałwan. 6, 6 mam, 6 mam, dobra, nie. Ale no nie, no czemu on mnie goni? Czemu on mnie goni? Jak ja mam coś zdobyć?
Mam dwa prezenty dopiero. Mało, mało. No ty ku...
Nie, dobra, szczerze? Ja mam dosyć, nie? Spycham go na... O Jezu, bo mnie zaraz zepcha. O kurczę, spadłem na dół. O, Jezus. Nie zrobiłem watera, niedobrze.
Ej, prezent! Mam, moje! Dawaj prezenta. No, padł. Mam 20!
Daj mi prezenty. O, o, tak, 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 tak. Jeszcze, jeszcze, jeszcze daj mi.
Ej! Zostałem uderzony łopatą Grincha! Wyjazd, gościu!
O, czekajcie. O, dobra, dobra. 10, dobra, no i mam akurat koniec czasu.
Tak więc ile masz prezentów?
Stary, mam 10 prezentów. To nie jest na pewno dobry wynik. Ja jestem pewny, że to jest słaby wynik, naprawdę.
Ja mam 20.
Nie no co? Ten pojedynek niestety skończył się moją porażką, a Assassinek odebrał swoją nagrodę. W tym filmie zobaczycie jeszcze wiele ciekawych twórców, a m.in. Esa, który jest niepokonanym graczem na anarchii. Ale teraz zajmijmy się pojedynkiem z Kostem, w którym musimy wykazać się dobrym celem, ponieważ na tej specjalnej mapie będziemy rzucać się śnieżkami, które wbrew pozorom zadają ogromne obrażenia. A kto pokona drugą osobę, wygrywa 100 tysięcy dolarów. To dawaj, 3, 4, dobra.
Dobra, dawaj.
Najpierw tak z dystansu, oj, dostałem chyba dwoma.
Okej.
Oj, dobra, teraz chyba ładnie dostałeś.
O.
Uspokój się, oj, uspokój się!
Ale dostałeś, yo.
Uspokój się, dobra, to było akurat mocne. Boli, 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 boli.
Ale dostajesz.
Boli, zostaw mnie! Oj, dobra, ale teraz ci dałem, ale teraz ci dałem.
What?
Dobra, teraz chyba dużo musiałeś dostać.
Okej.
Oj!
No.
Dobra, ale teraz weszło!
Nie co panikować.
Ale mi się ręka trzęsie, stary! Ile ty bijesz?
<laughs>
Dobra, wychilluj!
O, ale... Co jest, ale combo?
Dobra, nie!
Giniesz, giniesz.
Jezu, ale było blisko, człowieku! Oj, o Jezus, ale ty też chyba, co?
Ale dostałeś. Koniec, koniec.
Nie! Nie mam już!
Kaplicę.
A ty ile masz niby?
Nie.
Jezus! Daj mi spokój! Nie mam, jakiś Steve'ek zabije zaraz! No bo musiałem go zabić mieczem, jest okej. Gdzie ty jesteś? No tutaj. O kurczę, dobra, ostatnie mięsko mam.
Okej.
Ile ty masz mięska?
Wystarczające.
Dobra, ile masz HP? Ile masz HP? Nie, dobra, bądź się!
Nie, on we mnie strzela, we mnie.
Nie! Proszę! Nie! Ile miałeś HP?
Nie wiem, bo u mnie zginąłem i cię...
Ej, co?
Czekaj, co?
Aha, bo my zginęli.
Zabiłem cię, wygrałem.
Ej, ale ja też cię zabiłem! Szliśmy łeb w łeb i pokonaliśmy się w tym samym momencie, dlatego zrobimy dogrywkę. A wy poczekajcie, bo czeka mnie jeszcze walka z niepokonanym graczem, którą zobaczycie za chwilę. Teraz przejdziemy do pojedynku z Faskim, w którym podkopując drugą osobę musimy spowodować, żeby spadła ona do przepaści. W tej konkurencji nawet małe potknięcie może zadecydować o wygranej 100 tysięcy dolarów, a zaczynamy za 3, 2, 1. Go, dawaj, lecimy. No. Dobra, aj.
No nie graj, nie graj tą wędkę.
Czemu nie?
No nie można tak grać na wędkę.
Aha, no dobra, dobra, dobra. Oj! Spadłeś też czy nie?
Nie, ja żyję, ja żyję.
Ty żyjesz? Dobra, 1-0 dla ciebie, stary. Dawaj, lecimy druga runda. O! Ej! Ej! No nie, dobra, ale to było bliskie teraz. Dobra, przeskakuję. O, dobra, jest! 1-1, 1-1. Oj, ale było blisko, stary.
Oj, oj, oj. Na krawędzi.
Ej, nie, dobra!
Oj, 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 ej, to było bliskie, to było bliskie.
Jak ty byłeś blisko teraz?
Ty też byś blisko, na krawędzi.
Dobra. Teraz tak, raszujemy, cofamy się. Ej, dobra!
Jest, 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 jest.
No nie!
Lecimy. Jest 2-1 dla ciebie, stary. Jeszcze jedna runda i wygrywasz 100 tysięcy. Mam nadzieję, że teraz uda... Jezus, jak blisko było! Ej, dobra. Opanuj się, opanuj się! Jest, dobra, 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 2, 2, 2, 2, 2, 2. Dobra, dawaj, 3, 2, 1, lecimy. Dawaj. O Jezus!
O!
Ej, dobra, to było szczerze mega bliskie, dobra? Trochę tutaj sobie pójdę. Muszę zmienić stronę, bo czuję się troszeczkę...
Oj, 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 oj.
Dobra, ej, osaczony.
Osaczony.
Dobra. Dobra, ale opanuj się, opanuj się, opanuj się, opanuj się.
O, ja uciekam.
Dobra, jesteś w rogu! Tak, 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 proszę!
Nie!
Nie, dobra! Jak ty skaczesz? Ej, nie, dobra, to jest przesada. Jak ty to zrobiłeś? Ej, dobra, teraz było tak blisko.
No nie, ej, teraz.
Nie, dobra!
Wygrałem!
Nie, dobra, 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 jak to się stało?
Wygrałem!
Faskyy chyba nauczył się latać, co doprowadziło go do zwycięstwa. A wy zobaczcie teraz, kto okazał się lepszy w walce z Kostem. Dobra, a!
No nie!
Mam cię! O! Oj, o, ile to bije, co jest grane? Dobra, ej, dobra, czekaj, Soygarda.
O, no i to mój koniec.
Dobra, a bo tak trochę dwóch na jednego jest, ej, dobra, boli. Ej, dobra, niech on wyluzuje, no niech on wyluzuje, ej.
A mnie mieczem bije.
O. Dobra, o, dostałeś chyba.
Wychilluj.
Ej, dobra, o! Co jest? Dobra.
Chodź tu! Nie!
Ła, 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 ła! Mam takiego loła, mam takiego loła, dobra, musiałem refa zjeść, nie?
O fuck. Lipa.
Musiałem aż refa zjeść. Mam 3 serca, ała! O kurde! Nie, dobra, proszę cię, proszę cię, proszę cię, zostaw mnie, zostaw mnie, zostaw mnie.
Giniesz, giniesz! Nie, nie trafiłem!
Jem refa. Ej, nie!
Chodź tu. O fuck.
Dobra, ej, nie, bo ty tam jesteś, ty mnie widzisz? Dobra.
Nie? Chwila. Luzik, luzik. Oj.
Dobra, ej, teraz tak dostałeś ładnie. Dobra. Ucieczka. Ła, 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 ła!
Ale dostałeś. Ale combo.
Oj, dobra, chyba teraz też nieźle.
Oj.
Dobra.
Maciek Gaming mnie zabija. Na koniec.
Dobra, spokojnie, spokojnie, spokojnie! Kostu, uważaj. O. Nie, dobra, Valorant.
Nie!
Proszę!
No i GG.
Pojedynek był naprawdę zacięty, ale to jednak ja zadałem ostatni cios, dzięki czemu udało mi się zachować pieniądze. Bardzo mnie to uszczęśliwiło, ale jeszcze bardziej uszczęśliwi mnie to, jak zasubskrybujesz ten kanał, jeżeli ten film ci się podoba. A spodoba ci się na pewno ostateczna walka z niepokonanym graczem, ale zanim zawalczę z esem, to stoczę pojedynek z kreatorkiem. A naszym zadaniem będzie jak najszybsze pokonanie 50 graczy, które rozpocznie się za 3, 2, 1. Dawaj, lecimy, wskakujemy. Ja sobie od razu na samym początku jem koksa, piję szybko strengtha, żeby tutaj mieć jak największe szanse na samym początku.
Okej. Ja już mam pierwszego gracza.
Już pierwszego zabiłeś?
Zobaczymy.
O nie, dobra, niedobrze. Dobra, ja biorę jakiegoś sztuku. A wędki nie można używać na strefie, dobra, tego nie wiedziałem. Jeszcze tego sobie bym teraz szybko zrobił, dobra. O kurde, co on takiego noka dostał? Dobra, może uda mi się go jakoś szybko zabić. Ja, o, czwarty.
Kurde, prawie bym zabił.
O, Jezu, dobra, piąty.
O, dobra.
Dobra, nie, bo mi teraz jakiś anarchiczny goni. Dobra, i podwalę jeszcze mu killa. Dobra, zabiłem! Szósty chyba? Gracz? Coś takiego? Siódmy! Zabiłem siódmego! Ósmy!
Ja mam czterech.
Dobra. O, pękła mu tarcza! O kurde! Dobra, ma drugą. Może go zabiję. Dobra, 11.
Okej, ósmy.
Pokonywaliśmy dosłownie jednego gracza po drugim, a nasz wynik był praktycznie identyczny. Teraz znajdujemy się w momencie, w którym każdy z nas ma tyle samo punktów i bijemy się z ostatnim graczem, ale kto zrobi to szybciej?
Jest! Dobra, ostatni, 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 ostatni.
Czekaj, ostatnia osoba!
Jakąś TN-kę mamy.
Proszę! Pokonaliśmy ich równolegle, dlatego 100 tysięcy przekażę jednemu z was. A jedyne, co musicie zrobić, to napisać w komentarzu wasz nick z Discorda, polubić ten film i zasubskrybować kanał. A teraz przejdźmy do pojedynku z Polem, w którym każdy z nas otworzy 10 najlepszych prezentów na serwerze. Kryją się w nich naprawdę mocarne nagrody, a kto będzie miał lepszy drop, zgarnia całość. Dobra, stary, to dawaj, otwieramy pierwszy prezent.
3, 2, 1.
3, 2, 1. Dobra, poczekaj.
Co masz?
O Boże, jest tragedia. <laughs> Jest tragedia. Dobra, pokazujemy sobie na 3, 2, 1, co dropnęliśmy, dobra?
Dobra, dobra, 3, 4.
Co jest?
O!
Ile masz? Czekaj, bo jest chyba różnica.
<laughs> 24.
Ile masz? Ja też mam 24. Po jeden punkt po prostu, nie? Bo remis.
No tak, remis.
3, 4.
4.
Uuu!
O ja pierdzielę.
Pierniczki. 16 pierniczków.
Anarchiczny miecz.
Ej, to jest chyba dużo warte, nie? Te pierniczki.
To te pierniczki chyba są więcej warte niż ten mieczyk. 3, 4.
4. O kurcze.
No, zmianki. Ja pierdzielę, dobra, jest 3, 3, 1, 3, 4.
Dobra, 3, 1, 3, 1, 3, 1. 3, 4. O kurde! Co jest?
Co?
Co tak dropi dzisiaj? O co chodzi? Co masz?
No a ty co masz? To ty powiedz, jak ty się tak podjarałeś.
<laughs> Dobra, to patrz. 3, 4.
Co jest? Ej, no ja tego w ogóle nie mogłem dropnąć, jak ja próbowałem to zdobyć na odcinku.
No.
3, 4.
4. No, niedobrze, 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 ale obawiam się, że teraz mogę przegrać.
Co? Ej, nie wiem.
A koksy?
Ej, nie wiem, co dropnąłem. Chyba koksy.
Koksy, refy?
No, chyba koksy.
No to ja mam anarchiczne spadnie 2, więc mój drop jest i tak lepszy mimo wszystko.
Dobra, ja mam pomysł.
Jaki masz pomysł?
Daj mi jeden swój prezent, ja ci dam swój, ja otworzę twój.
Dobra, trzymaj. <laughs> Dobra, może tak to zadziała, ale może tak to zadziała.
<laughs> 3, 4.
4. O nie! Tragedia!
Anarchiczne serca 4.
A ja mam anarchiczny kill-off, no to wygrałeś. Wygrałeś, bo to jest 40 tysięcy jakoś.
Jest! Odrabiam się! Ej, czekaj, to ja mam pomysł. Dawaj zrobimy teraz coś takiego, że ja otwieram dla ciebie, a ty otwierasz dla mnie. 3, 4.
4. Dobra, cieszę się, cieszę się! Naprawdę się cieszę.
No to co, pokaż.
3, 4. No wygrałem chyba. 3, czekaj, nie, w sumie, ej, nie wiem.
40, 48 zmianek to jest.
A to jest więcej warte niż 10 tysięcy.
Nie wiem.
To jest więcej warte.
Ja pierniczę. Poczekaj, ja muszę teraz pomedytować.
Ale mam ochotę cię podkopać, Boże.
Dobra.
<laughs>
<laughs> 3, 4.
4.
O kurde, nie to.
O kurde, co jest? Ej, dobra, to jest hit.
Jest!
Ej, to jest hit.
Ale drop!
To jest hit.
16 pierników!
<laughs> Patrz to!
<laughs>
Nie uwierzysz, nie uwierzysz, stary. Patrz to!
No nie, no jakim cudem?
To jest hit jakiś.
Nie chcesz mi jej oddać. 2, 1.
Oj.
No.
Ała, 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 boli.
No dobra, no nie będę tego komentował.
Co masz?
Odłożę to w prawym dolnym rogu.
<laughs> Ja mam A na dwa banie, to znowu wygrałem. Miałem ogromną przewagę nad moim przeciwnikiem, dlatego postanowiłem dać mu szansę na zdobycie przedmiotu wartego 250 tysięcy dolarów. Ale czy uda mu się go zgarnąć?
3, 4.
4. Jezu, na pewno masz lepszy drop, na pewno masz lepszy drop. No stary, ja trójząb mam, proszę cię, powiedz, że masz coś lepszego. Ja się załamię. Ja się załamię. Wiesz co? Szkoda mi cię, proszę. Masz to chociaż za udział w odcinku.
Ej, dzięki. Ej, poczekaj, to chodź tutaj na chwilę. Czekaj, patrz. Ja sobie to stestuję, nie?
Dobra, testuj. Tu jest. Ej, dobra, ale to jest... Ej, ej, zostaw to! <laughs> Otrzymałem od niego cały drop, a my możemy przejść do ostatecznego wyzwania, czyli walki z niepokonanym graczem o 500 000 dolarów. Ale czy wygrana z nim jest w ogóle możliwa? Dowiedzmy się, startując najcięższe wyzwanie w moim życiu. 3, 2, 1, lecimy, dawaj. A, to jest ten knok dziwny, no o kurczę, a ty masz jeszcze, masz unik na tym, na spodniach.
To jest ten knok dziwny. O, ten knoczek do góry.
Ej, dobra, co jest?
Oj, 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 oj.
Oj, ale dziwnie się tak bije, stary, co jest grane? Ja się czuję jak na księżycu. <laughs>
<chuckles> To też w sumie.
Ale dziwnie jest.
Low grawitacja.
Dobra. Jezu, ale dziwnie ten lag. Jezu, jeszcze jakiś lag.
Ej, ale są lagi jakieś!
No, jest jakiś lag w ogóle. Oj, no, co jest? Zostaw mnie. Debilu. Nie, dobra, idę stąd.
Chodź no!
Ej, dobra, nie, nie, tutaj nie chcę też być, tutaj też nie chcę być. Wolę, to już wolę do beczki, już wolę do beczki. Zostaw mnie. Dobra, chodź do beczki.
Co ty... Oj, oj. Nie, nie dreczki.
Chodź do beczki! Chodź, chodź. No, toś, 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 toś. Uhu, uhu. Unik, unik! Ej, dobra, nie rób tak! Ale poleciałeś.
Ej, bez problemu jaki.
Są kumple! Ej, bo już nie wiem, który to ty! Poczekaj! Dobra.
A no jakiś typ mnie bije, no.
Nie, mnie też bił, mnie też bił. Ej, dobra! Zostaw mnie, zostaw mnie, debilu! Zostaw mnie. A ty, nie ma tak łatwo!
Ej, no!
<laughs> Ej, dobra, bo lecisz zaraz. O, poleciałeś, dobra, lecę za tobą, nie?
Chodzę, chodzę.
Dobra, zrobiłem mu teraz. Aha, bo tutaj... Dobra, idę do ciebie. Ej, nie! Zombiak we mnie przywalił! Ej, dobra, bo tutaj będzie problem.
Ilu ja mam mało HP!
<laughs> Ja mam fulla. Ej, dobra, bo to jest czerwone już!
To jest za duże ryzyko, nie? To jest tak duże ryzyko. Ej, bloki mi się zaraz skończą.
No risk, no story.
Dobra, elo! Ej!
Nie!
Nie, dobra, zrobiłeś!
Morderek! Ale miałem miałem takiego HP w ogóle.
Zrobiłeś, zrobiłeś. Elo, elo. Ej, nie, dobra! Przestań! Tak nie robimy! Jestem bedwarsowcem, pamiętaj! O kur...
Ej!
Bartoszek! Pomóż mi, Bartek, dobrze, dobrze!
Bartoszek!
Dobra. Ej, dobra, co ty zrobiłeś? Ty perły użyłeś czy jak? To można perły używać? O co chodzi? Ej, dobra, bo to jest O kurde! Jezus! Ej, czemu nie mogę użyć? A, dobra, bo ja wiem dlaczego już. Ej, nie mam wody. Ała, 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 ała! Zostaw. Boli. Ej, dobra, bo mi bloki się kończą. Gdzie ty jesteś?
Nie wiem.
Tutaj. Hejka.
Padniesz.
O, Jezus!
Nie no, dlaczego?
Ej, dobra. Dobra! Proszę! Nie!
Nie, nie, nie. Nie ma. Ej, Bartoszek się nie bije, nie bije!
Ej, dobra, bo to na czerwono. O kurczę.
Padniesz.
Nie, nie padnę, stary.
O.
Ja latam jak samolot. Lecę jak samolot, bo bajla, kapitan.
Kurde, kurde. Czemu na mnie? Dlaczego? Bo co, bo jestem S?
Dobra.
Padłeś?
O!
Padłeś?
Nie padłem!
Zatrzymałeś!
Jezus, mam dwa bloki, człowieku, zostaw mnie.
No patrz, co się w ogóle na mnie dzieje, no nie wiem.
Ej, dobra, bo oni nam depczą teren, człowieku, to jest trecior teraz. Dobra, chociaż.
Dobra, ja mam fokus od 5 ziom!
<laughs> Dobra, pomagają mi na skałę.
No i jaki to ma sens? Unik?
O kurde, ale ten unik strollował teraz. Dobra.
Padniesz.
O kurde, ale sklaczowałem, człowieku! <laughs> Ostatni blok mi został. Ej, chodź tu. Ja tak nie mogę.
No bo użyłeś bloków!
Ej, dobra, boli, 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 boli. No ty tam jesteś, siemanko, zapraszam. Gdzie ty? Dobra. O kurczę.
Padniesz.
Nie, nie padnę.
Nie.
Ej! Ej! Ej!
Jest gorąco, jest gorąco. Padniesz.
Ej, cieplutko mi! Cieplutko! O Jezus!
<laughs>
Ciepło mi, ciepło mi, ciepło mi. Przypominam wam, że walczę z kimś, kogo teoretycznie nie da się zabić. A przy okazji mogę stracić aż 500 000 dolarów, dlatego musiałem być naprawdę ostrożny. Ciepło mi. Siemka? Ej, dobra, ciepło, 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 gorąco! Gorąco, proszę! Nie!
Jest!